Uwaga, wyższe podatki dla fliperów. Najwyższy Sąd Administracyjny w końcu podjął decyzję. Będą wzmożone kontrole. Czy to koniec flipowania? Czy fliperzy dostaną po tyłkach? Wielokrotnie słyszałem o tym, że warto byłoby fliperów opodatkować i ci, którzy obracają nieruchomościami, żeby płacili wyższe podatki. No i w końcu to mamy. Zapraszam do obejrzenia tego odcinka. Moi drodzy, na portalu internetowym forsal.pl, link do artykułu znajdziesz na dole w opisie pod filmem. Pojawił się artykuł, który wręcz w swojej formie zastrasza fliperów. Ale co tak naprawdę w nim czytamy? A tam jest odniesienie oczywiście do obrotu nieruchomościami, do przypadku jakiejś pani, która obracała nieruchomościami jako osoba prywatna. No i przesłanka jest taka, że trzeba się za to wszystko wziąć, fliperzy powinni płacić wyższe podatki, trzeba ich opodatkować i chciałbym, żebyśmy się temu dzisiaj przyjrzeli. Ale co tak naprawdę czytamy w tym artykule? Zakup mieszkań, remont przy niskim nakładzie finansowym, a następnie sprzedaż z zyskiem stanowi prowadzenie działalności gospodarczej w zakresie obrotu lokalami mieszkalnymi, orzekł Najwyższy Sąd Administracyjny w wyroku o sygnaturze 2 FSK 823/22. O zarobkowym charakterze takich działań świadczy również fakt braku osobistego użytkowania nieruchomości. To niekorzystne rozstrzygnięcie dla tzw. Fliperów, którzy od teraz będą zobowiązani do odprowadzania wyższych podatków oraz będą musieli zarejestrować swoją działalność. Odniosę się do przedostatniej tej części zdania. Będą zobowiązani do odprowadzenia wyższych podatków. Cały artykuł opisuje, jak sytuacja się miewa, natomiast w przesłaniu jest coś takiego. W końcu fliperzy będą płacić wyższe podatki. W końcu będą kontrole. Powiem Wam, że flipuję od 2007 roku, ale od zawsze było wiadomo, że jeżeli zrobi się flipa takiego pojedynczego, jako osoba fizyczna, to też zapłacisz podatek. I to nie mały, bo 19%. Jeżeli będziesz robić to na działalności gospodarczej, możesz mieć mniejsze podatki albo wyższe. Możesz mieć mniejsze obciążenia albo wyższe. Ale przyjrzyjmy się temu dokładnie, bo taki przekaz, który idzie w świat, mówi o tym, że fliperzy nie płacą podatków, że trzeba byłoby to opodatkować, że w końcu trzeba się za to wziąć. No i chciałbym to usystematyzować. Moi drodzy, to nic nowego. Flipowanie zawsze miało charakter zarobkowy i wymagało prowadzenia działalności gospodarczej lub spółki z o.o. Oczywiście może się zdarzyć, że ktoś ciągle robi flipy jako osoba fizyczna. No nie prowadzi działalności gospodarczej, czyli nie ma księgowości opłacanej, chociaż przy takim obrocie ktoś tą księgowość i tak pewnie musi rozliczać. Nie wiem, czy to jest dobry argument, że nie ponosi kosztów księgowości.
Ale na rynku wtórnym obrót nieruchomościami zwolniony jest z VAT-u, no więc tutaj i tak jak ma działalność gospodarczą, tego VAT-u nie płaci. Ale oczywiście jest ZUS. Ten ZUS mógłby odprowadzać do Skarbu Państwa, nie odprowadza i chyba to jest jedyna taka różnica dosyć gruba, powiem, bo reszta to są jakieś tam niuanse. Oczywiście osoba, która w dzisiejszych czasach prowadzi działalność gospodarczą, odprowadza w okolicach 20-24 tysięcy złotych rocznie składki ZUS tej podstawowej jako przedsiębiorca do Skarbu Państwa. Osoba, która by flipowała i nie miała zarejestrowanej działalności, właściwie tej daniny nie płaci. I gdybym miał rozbierać to wszystko na części pierwsze, to mógłbym powiedzieć, ok, to jest tylko ewentualnie ta zaleta, bo normalnie obracając nieruchomościami, osoba, która robi to jako osoba prywatna, również 19% podatku płaci. No to o co jest właściwie całe to halo? Nie wiem, chyba znowu przedstawianie flipperów w tej takiej negatywnej wersji. To znaczy tak, żeby była jasność. Ja to wiem, że ustawa o prowadzeniu działalności gospodarczej w Polsce nakazuje wręcz, że jeżeli robisz coś systematycznie, są to cele zarobkowe, powinna być na to działalność gospodarcza. I ja też tak uczę swoich studentów, swoich uczestników szkoleń, warsztatów. Rozumiem, że pierwszego flipa można zrobić jako osoba prywatna. Możesz spróbować, zobaczyć, czy to jest dla Ciebie, ale jeżeli nawet okaże się, że chciałbyś to robić w przyszłości dalej, to prowadzenie działalności gospodarczej takiej polegającej na obrocie nieruchomościami jest o wiele bardziej korzystne niż rozliczanie tego flipa jako osoba fizyczna. Tutaj tych wszystkich argumentów nie dam rady powiedzieć, ale gdybyś chciał usłyszeć albo chciała usłyszeć te wszystkie argumenty ładnie spisane, dlaczego korzystniej jest rozliczać nam się na działalności gospodarczej lub spółce z o.o., a nie robić flipa jako osoba fizyczna, to proszę Cię, napisz do mnie info@wiwn.pl, a ja podeślę Ci takie dosyć spore opracowanie, gdzie będą te wszystkie punkty wymienione. I będzie tam między innymi o rozliczeniach, że jako osoba fizyczna nie możesz, obracając nieruchomością, zaliczyć wszystkich kosztów, które obniżą Ci podstawę opodatkowania. Nie możesz na przykład zaliczyć kosztów finansowania, nie możesz wrzucić kosztów wyposażenia, RTV, AGD, bo przecież są to produkty, które normalnie trzeba byłoby sprzedać, wyfakturować później. Więc jeżeli nie masz działalności gospodarczej, nie możesz odliczyć kosztów zakupu, nie możesz też ich dalej sprzedać. Jest to dosyć utrudnione. Ja faktycznie polecam, że jeżeli ktoś zaczyna taką działalność inwestycyjną i nie ma pewności, czy to będzie kontynuował, niech sobie zrobi tego jednego flipa, niech zrobi jedną transakcję, bo jedna transakcja jeszcze nie przeważa o tym, że to miałoby być pod działalnością gospodarczą narzucone, dlatego że taka nieruchomość może być zostawiona, wynajmowana. Przy wynajmie nie potrzeba tej działalności gospodarczej, chociaż jak masz, to oczywiście lepiej. No i tak to wszystko wygląda, że jednak osoba fizyczna, która flipuje, inwestuje, obraca nieruchomościami, też płaci podatek 19%. W tym artykule, co ciekawe, autor próbuje wskazać, że jeżeli by ktoś miał tą działalność gospodarczą, to płaciłby wyższe podatki, ponosiłby wyższe koszty. I to, co zauważyłem, no to właściwie dla przedsiębiorcy, no siedziba może być wirtualna, więc wielkich kosztów biura nie ma. Ponadto no, odprowadza te składki ZUS, no i tyle. Ale przyjrzyjmy się teraz działalności gospodarczej, bo działalność gospodarcza może być prowadzona na trzy sposoby. Opodatkowanie ryczałtowe, które w przypadku flipowania właściwie się nie spełnia, bo tam nie można nic w koszty wrzucić. Podatek odprowadza się całkowicie od obrotu, więc JDG na ryczałcie odpada. Więc mamy dwie tylko możliwości. Opodatkowanie progresywne albo opodatkowanie liniowe. Progresywne to jest 12% plus składka zdrowotna. Liniowe to jest 19% plus składka zdrowotna 4,9%. Ja jeszcze chciałbym się tu przyjrzeć, bo ktoś, kto założy działalność gospodarczą i będzie na opodatkowaniu progresywnym, czyli na skali podatkowej i będzie miał 12% tego opodatkowania podstawowego w pierwszym progu, czyli nie przekroczy 120 tysięcy zysku w roku, to ma 12%, czyli nawet taniej niż osoba fizyczna. No przepraszam, dojdzie jeszcze składka zdrowotna od obrotu, chociaż ostatnio od środków trwałych przy sprzedaży takiej składki zdrowotnej miało nie być, więc najprawdopodobniej nie ma tego kosztu. I tu się okazuje, że chyba artykuł wprowadza w błąd. Ja nie jestem podatkowcem i nie doradzam podatkowo. Wszystko, co chciałbyś z tego filmu najlepszego wyjąć, to zanieś do swojego doradcy podatkowego i powiedz, Orzechowski coś takiego mówił i czy to jest prawda. Oczywiście jestem ekonomistą, jestem przedsiębiorcą, wszystko co mówię, mówię z własnego doświadczenia i obserwacji, ale podobno nie może to być traktowane jako doradztwo i przestrzegam Cię przed tym, żebyś tak tego nie traktował. Więc na pewno współpraca z kancelarią prawną, z doradcą podatkowym jest tu bardzo mile widziana. Ja osobiście współpracuję z kancelarią chudzik.pl, mecenasa Mateusza Chudzika i wspólników. Można wejść na stronę internetową, możesz napisać, podam Ci namiary, oni mają dział podatkowy, mają tam nawet doktorów, którzy siedzą nad tym i pracują, przynajmniej jedna pani mecenas ma tytuł doktora, więc oni rozpracują Ci to na wszystko na części pierwsze. Oczywiście doradztwo podatkowe takie też świadczą biura księgowe, co do których możesz się zwrócić. Ale to już jest ciekawa myśl. Ktoś pisze w internecie, że fliperów trzeba opodatkować, że powinni robić to pod działalnością, bo będą płacić wyższe podatki, a wcale tak nie musi być. No i teraz mamy jeszcze kwestię podatku liniowego 19%, no i ewentualnie składka zdrowotna, gdy byłaby naliczana od tej nieruchomości, ale są wyjątki, więc wcale może się okazać, że tego nie będzie. Mamy rynek wtórny, nie ma VAT-u, mamy działalność gospodarczą i ja tu nie widzę, żeby przedsiębiorca, który robi to na działalności gospodarczej, miałby płacić wyższe podatki. Po co taki przekaz idzie w internet? No chyba znowu, żeby dowalić inwestorom, którzy coś robią, przeprowadzają renowacje, którzy coś działają w tej kwestii. Ja wiem, że przypina się inwestorom, fliperom taką łatkę, bo to jakby politycy zapoczątkowali. Najpierw trochę PiS chciał naskoczyć na inwestorów przed wyborami samorządowymi. Lewica próbowała wmówić społeczeństwu, że my wykupujemy wszystkie nieruchomości, zmniejszamy podaż, jak i również zawyżamy ceny. To wszystko nie jest prawdą, przynajmniej nie jest do końca prawdą. Można byłoby na ten temat prowadzić debatę, rozmawiać, przyglądać się temu. Więc wcale tak nie jest. Ale tutaj autor próbuje podważyć tego rodzaju działalność. I teraz uwaga, PiS wprowadził podczas wprowadzania Nowego Ładu coś niesamowitego. On wtedy wprowadził taką ustawę z myślą, żeby zabrać bogatym i dać biednym. I faktycznie działalność gospodarcza podrożała wtedy, no bo doszły składki zdrowotne. Teraz jakby te składki mamy troszeczkę już zniwelowane, ale alternatywą do JDG mamy jeszcze spółkę z o.o. No to jest księgowość oczywiście tam minimum 600 zł netto co miesiąc. Przy flipie pewnie tych kosztów w zależności od liczby faktur w niektórych miesiącach tych kosztów może być więcej, może się okazać, że i do 3000 dojdzie rozliczenie takiego miesiąca, ale prowadząc spółkę z o.o. nie masz ZUS-u, czyli ten koszt odpada, a mała spółka z o.o. do 2 milionów obrotu euro płaci tylko 9% podatku. Czyli jeszcze bardziej korzystnie niż w przypadku osoby fizycznej, która nie miałaby zarejestrowanej działalności gospodarczej i próbowała flipować. No to jest ewenement, bo jak się okazuje, można inwestować i flipować, obracać nieruchomościami i płacić mniejsze podatki niż osoba fizyczna, która flipuje. Zachęcam, żeby się przyjrzeć temu. Powiem więcej. Wtedy weszła też możliwość zastosowania w spółkach z o.o. tak zwanego CIT-u estońskiego. CIT estoński na odpowiednich warunkach, ja tylko skrócę, to ewentualnie musisz sobie doczytać, może sprawić, że od zysków w spółce z o.o., jeśli ich nie wyjmujesz, jeśli reinwestujesz pieniądze i kapitał, nie płacisz w ogóle podatku. Podatek jest zerowy.
Czyli spółka z o.o. z CIT-em estońskim nie będzie w ogóle płacić podatku, chociaż osoba fizyczna, która flipuje, ten podatek będzie płacić. Oczywiście ja jestem za tym, żeby takie inwestycje robić na działalności. Na działalności JDG, być może w formie spółki z o.o., być może spółki komandytowej. Są inne możliwości jeszcze rozliczania tego, ale nikt mi nie powie, że prowadzenie działalności gospodarczej w zakresie flipowania pod względem podatkowym jest gorsze niż w przypadku osoby fizycznej. Oczywiście, ja też uważam, że osoby, które flipują, które, nie wiem, nadwyrężają prawo, bo tam jest jeszcze mowa o korzystaniu z ulgi mieszkaniowej, która jest tylko na cele mieszkaniowe, własne cele mieszkaniowe. Więc jeżeli ktoś korzysta z takiej ulgi przy flipowaniu, no to oczywiście, że oszukuje państwo. Za takich, którzy robią to w nieuczciwy sposób, konkurując, państwo powinno się wziąć i powinno sprawić, że oni również będą przestrzegać tych zasad. Ja jestem za tym, żeby inwestować i flipować pod określoną działalnością gospodarczą i do tego zachęcam, ale to wszystko, jak pokazałem, może się okazać, że wcale nie jest mniej korzystne podatkowo niż w innym przypadku. Kontrole są i powinny być szczególnie dla tych, którzy prowadzą biznes w nieuczciwy sposób. Zachęcam Cię, abyś subskrybował kanał, wspieram wiedzą, podpowiadam, jak inwestować, rozwiewam wątpliwości, a szczególnie teraz, kiedy stopy procentowe zostały obniżone i niebawem zacznie się ruch. Do usłyszenia przy kolejnym filmie.